Dzień dobry, jak widzicie po tytule, dzisiaj pogadamy o włosach. Nie jestem jakąś włosomaniaczką, ale za każdym razem, kiedy poruszam jakikolwiek temat, jakikolwiek filmik, to jest mega miłe, ale zawsze piszecie, czego używasz do włosów, co robisz, że one tak błyszczą, czym farbujesz i tak dalej, i tak dalej, więc uznałam, że nie wiem, z parę lat nie nagrywałam takiego filmiku, więc zrobię wam mały update. Jakiś czas temu zdecydowałam się, z 2-3 lata temu, na obcięcie włosów i najlepiej czuję się właśnie w krótkich włosach, nawet mogłyby być trochę krótsze, ścinałam je co prawda ostatnio, ale mogłam je jeszcze troszeczkę obciąć, ale ta długość jest dla mnie ok. Aktualnie też zapuszczam grzywkę, której się mam ochotę pozbyć, pewnie zaraz znowu wpadnę na pomysł, żeby ją zapuścić. Taki naturalny cykl życia kobiety. Więc przechodząc do tego, czym myję włosy, tu jest chyba u mnie największa zmiana, mimo że jakąś wielką włosomaniaczką nie jestem, to te filmy o włosomaniaczek bardzo mocno wpłynęły na to, jak zdecydowałam się zacząć myć swoje włosy i myję je dwukrotnie. Pierwszy raz, no wiadomo, tak wiecie, na szybko, a drugi jest bardzo dokładny z masażem. Staram się też kupować szampony do suchej skóry głowy, nie przeciwłupieżowe. Ja mam problem z tarczycą i mam bardzo suchą skórę głowy. I ostatnio dostałam taki z Hairtra i pokazywałam Wam go na Instagramie i słuchajcie, on jest rewelacyjny. Parę moich koleżanek już kupiło tą i tą drugą wersję i wszystkie, które mają, mówiły, że wow, w ogóle rewelka, bo on jest niesamowicie delikatny. Tworzy taką fajną pianę, ale nic mnie nie swędzi. Ja kiedyś myślałam, że to jest normalne, że wiecie, że włosy gdzieś tam i ta skóra tak swędzi, drapie i tak dalej. No nie, nie musi tak być i ja kiedyś walczyłam bardzo długie lata z... Nawet od dermatologów dostawałam produkty na łupież, kiedy ja po prostu mam tak turbo suchą skórę na całym ciele, no a ta na głowie wiadomo też potrzebuje nawilżenia, więc to jest kompleks nawilżający i on ma w składzie pantenol, no po prostu cudo i jest w takim wielkim opakowaniu. W ogóle my go używamy wszyscy, Antek też nim myje głowę, bo już wiecie, jest odpowiednio duży, więc wszyscy nim myjemy głowę. A ja jeszcze raz w tygodniu, jak ktoś ma tłustsze włosy, to pewnie może częściej, ja raz w tygodniu robię ten szampon, bo to jest szampon enzymatyczny, który też powoduje oczyszczenie i złuszczenie tego naskórka, ale w takiej delikatnej formie, że wiecie, to nie jest właśnie, kiedyś używałam ten Nizoxin, jakiś taki Nizoral czy coś takiego w saszetkach, to po prostu oczyszcza naszą skórę i tego używam, tego już Antkowi nie daję, ale my z panem M używamy tego właśnie tak plus minus raz w tygodniu, czasami rzadziej, no bo to zależy, jak wypadnie mycie głowy. Co do odżywki, to nie wiem, czy coś się zmieniło od mojego filmu <laughs> x lat temu, ale ta z Alterry całkiem dobrze mi się sprawdza. Czasami używam też takiej humektantowej. Jak jest w promce, to ją wtedy kupuję. Z nowości, które wprowadzam teraz do swojej pielęgnacji i to tej wieczornej przed myciem głowy, to wcierki.
I idzie niestety jesień, a przy chorobach tarczycy jesteśmy jak psiaki, czyli będziemy się lenić i pewnie tych włosów będzie masę w domu, więc trochę chcę im pomóc. Nie zależy mi na wzroście, mam tutaj właśnie też z Hertra wcierkę Baby Hair, czyli na porost nowych włosów i też na to, żeby te włosy rosły. Chyba że będę, wiecie, nie wiem, <laughs> w tym okolice grzywki ją smarować, żeby mi odrastała. Ja się będę skupiać na tej, czyli long hair, takiej, która też ma wzmocnić nasze włosy, żeby one rosły coraz mocniejsze i będę je stosować. Możecie je postosować 2 godziny przed myciem, ale ja po prostu będę smarować to na noc, bo to jest dla mnie najwygodniejsze. Z rzeczy do złuszczania też od czasu do czasu, w lecie jakoś częściej tego używałam, teraz to stosuję do całego ciała i ten szampon jest dla mnie ok, ale jeżeli chcecie czegoś spróbować, to też Wam polecałam w którymś z reelsów po prostu kwas glikolowy i ja go normalnie, czekajcie, jest zakręcony, to bym sobie na świeżo umyte włosy nie wylała, no to ja ten z The Ordinary ma taką końcówkę, ja po prostu tak stosowałam i potem szłam go po prostu zmyć, no i wiadomo, to tam złuszczy troszeczkę na skórek, ale potem ta skóra jest lepsza. Co do farbowania włosów, latami farbowałam włosy u fryzjera. I trochę COVID, ale też taki moment, kiedy wracałam w tamtym roku z wakacji i miałam dosłownie takie mikro okno czasowe. Miałam włosy w koszmarnym stanie, wiecie, w ogóle takie wypłowiałe, jakieś siwe, w ogóle nie, bardzo mi się nie podobały. I nigdzie nie mogłam znaleźć terminu i powiedziałam, dobra, olać, kupię farbę. I powiem Wam, że znalazłam farbę z L'Oreala. Taką, tu Wam wstawię grafikę, bo aktualnie jej nie mam, bo farbowałam ostatnio. I próbowałam różnych tam, kluczyłam, błądziłam, czasami myślałam, a może wezmę, reszta wychodzi czarna, ta jest dla mnie po prostu idealna, więc ja po prostu przy niej zostaję i powiem Wam szczerze, może gdybym miała mega długie włosy, ale i takie co chwilę podcinam, więc jak ktoś mówi, że a, bo one przesuszają, być może, no ale ja i tak co chwilę właśnie ścinam włosy, mi bardzo szybko rosną włosy, więc nie mam z tym problemu. I co do pielęgnacji, to jeszcze mam suszarkę Wam do pokazania. Oto, nie wiem, pod byle którym vlogiem na TikToku zawsze jest mnóstwo pytań o tą suszarkę. Ona nie jest obrotowa, ja ją kupiłam chyba w MediaMarkcie. To stosuję jak, wiecie, mam wyprostować włosy i je po prostu sobie podwijam, ale najczęściej jestem po prostu leniem i tylko na szybko je suszę tą końcówką. Czy jest spoko? Dla mnie jest spoko, od kiedy mam właśnie krótkie włosy, to jest dla mnie zawsze taka pierwsza sprawa, czyli przesuszam, ewentualnie gdzieś tam prostownicą. Prostownicę muszę kupić nową, więc będę Wam bardzo wdzięczna za polecenie czegoś może innego niż Dyson, bo ostatnio zobaczyłam, że jest prostownica z Dysona za 2000 zł. No, może wolałabym jednak coś innego.
Ale moja się zepsuła, jestem na takiej awaryjnej teraz i chciałabym ją wymienić. No ta suszarka mi właśnie pomaga ułożyć tak wstępnie włosy i jest efekt gotowy i często w ogóle wychodzę tylko w takich, wiecie, podwiniętych i wysuszonych i jest ok. Tylko tak dla Was się bardziej ogarnęłam dzisiaj. Oczywiście linki do wszystkich produktów znajdziecie na dole. Oczywiście linki do wszystkich produktów znajdziecie na dole i zapraszam na inne moje social media. Na TikToku i na Instagramie jestem codziennie, tam też wrzucam Wam teraz przepisy na różnego rodzaju lunchboxy do szkoły. Także zapraszam, jeżeli gdzieś tam za mną tęsknicie, to wpadajcie też na inne social media.